Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Paweł Beręsewicz. Czy jest pan bogaty? Czyta Marcin Popczyński. Wspaniały pałac w wielkim parku. Służba chodząca jak w zegarku. Kort by w tenisa zagrać z synem. Basen pod dachem za jedyne miliony cztery albo trzy. Worek brylantów, złote kły, dwa odrzutowce nie najgorsze. Nowiutkie, czerwoniutkie Porsche. To wszystko kupić przyjdzie pora, gdy z bestsellerem się uporam. Bohater jest przystojnym chłopcem, strach i słabości są mu obce. Na imię niech ma choćby Harry. Niech nosi różdżkę, okulary, niechaj na miotle lata, niech... Ktoś już to wydał? A to pech.